I zanim przejdę do samego malowania, coś, od czego powinienem zacząć, ale generalnie ten cykl jest dosyć chaotyczny. Co właściwie chcemy osiągnąć przy malowaniu figurek? I odpuszczam najbardziej oczywistą odpowiedź, czyli mieć po prostu przyjemność z tego, bo większość z nas traktuje to jako hobby, a nawet jeżeli traktujecie to jako sposób zarabiania, no to to jest wasz cel. Mniejsza z tym. O co właściwie chodzi? O udawanie, tak naprawdę, ponieważ wszystko, co nas dookoła otacza, ma więcej kolorów, wymiarów niż tak naprawdę ma. Znaczy się, popatrzcie na moją twarz tutaj podczas tego nagrania, czy generalnie obejrzyjcie się wszędzie dookoła siebie, zobaczycie, że to, że dana rzecz jest w danym kolorze, nie oznacza, że wszędzie jest taka sama. Powiedzmy, moje oczy są przyciemnione, gdzieś tam w tle, powiedzmy, krzesło jest bardziej rozświetlone na górze niż na dole, moja szyja jest ciemniejsza niż czoło, bo tak pada światło i tego rodzaju rzeczy nie są widoczne naturalnie na figurkach, bo są one małe, po prostu, najzwyczajniej w świecie. I my, jako malarze, zajmujemy się tym, żeby odtworzyć ten efekt, co oznacza, że kiedy patrzymy na figurkę, analizujemy, czy na tym miejscu, powiedzmy, pancerz, głowa, kawałek miecza czy cokolwiek innego ma być jaśniejszy, czy ma być ciemniejszy. I przez to po nałożeniu zwykłego koloru mamy jednego koloru pojedynczego, mamy wrażenie, że figurka jest płaska, nie jest wymiarowa. No i wtedy zaczyna się tak naprawdę cały proces zabawy, ponieważ możemy dodać oczywiście cienie, czyli tam, gdzie jest głębiej, ma być ciemniej, a tam, gdzie jest bardziej coś wystawione na światło, ma być jaśniejsze. I tak naprawdę według mojego doświadczenia do tego w podstawowym, najbardziej w podstawowych słowach można powiedzieć, że sprowadza się do malowania figurek, do takiego udawania czy odtwarzania naturalnego oświetlenia, które występuje, przez co te figurki czasami robią tak fenomenalne wrażenie. No i oczywiście efekt ten możemy uzyskać na setki, może nie setki, ale na wiele, wiele różnych sposobów.